Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: słyszeliście, że powiedziano oko za oko i ząb za ząb. A ja wam powiadam, nie stawiajcie oporu złemu. Lecz jeśli kto uderzy cię w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. Temu, kto chce prawować się z tobą i wziąć twoją szatę, odstąp i płaszcz. Zmusza cię ktoś, żeby iść z nim tysiąc kroków, idź dwa tysiące. Daj temu, kto cię prosi, i nie odwracaj się od tego, kto chce pożyczyć od ciebie. Słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował bliźniego swego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. A ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują, abyście się stali synami Ojca waszego, który jest w niebie, ponieważ On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi, i On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż celnicy tego nie czynią? I jeśli pozdrawiacie tylko swych braci, cóż szczególnego czynicie? Czy i poganie tego nie czynią? Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Trudna jest dzisiejsza Ewangelia, drodzy siostry i bracia, w której słyszymy o miłości nieprzyjaciół. Bowiem gdy doznajemy krzywdy, gdy doznajemy cierpienia od drugiego człowieka, gdzieś patrząc na to nawet z boku, myślimy sobie, że przysługuje nam prawo, żeby zemścić się. Przysługuje nam prawo rewanżu. A Jezus mówi, miłujcie waszych nieprzyjaciół. Mówi nawet, jeśli kto uderzy cię w prawy policzek, nadstaw mu i drugi.
Najlepiej słowa dzisiejszej Ewangelii chyba komentuje jednym zdaniem święty Paweł w liście do Rzymu, do Rzymian, gdy mówi: nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. Zemsta zawsze będzie złem. I w odpowiedzi na zło, którego my doświadczamy od innych ludzi, będzie tylko pomnożeniem tego zła. Dlatego też święty Paweł mówi: nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii, mówiąc o tym, by nadstawić drugi policzek, mówi, byśmy zobaczyli, że trzeba gdzieś tutaj znaleźć wyjście z tej sytuacji, w której zostaliśmy postawieni. Sam znalazł to wyjście, bo przypominamy sobie, że gdy Pana Jezusa postawiono przed Sanhedrynem i mówił arcykapłanowi, że on jawnie głosił Ewangelię, sługa arcykapłana spoliczkował Jezusa i powiedział: tak odpowiadasz arcykapłanowi? Jezus na to powiedział: jeśli źle powiedziałem, udowodnij to, a jeżeli nie, czemu mnie bijesz? Nie odpowiedział mu uderzeniem w twarz również. Ale mówi dzisiaj ewangelista, jeśli kto cię uderzy w prawy policzek, a przecież większość ludzi jest praworęcznych. Jak prawą ręką chcemy uderzyć kogoś w policzek, to uderzymy go właśnie w lewy policzek. Uderzenie w prawy policzek będzie już bardziej wyrafinowane, będzie człowieka wymagało do pewnego wysiłku. A więc nie będzie to tylko, można powiedzieć, takie uderzenie w afekcie, że ktoś coś zrobił, my w afekcie się odwrócimy i go tak uderzymy, ale będzie to już jakoś przemyślane, żeby właśnie człowieka poniżyć, żeby go w jakiś sposób zniszczyć psychicznie. I na to Pan Jezus mówi, nadstaw mu wówczas drugi. Trudne jest to nauczanie, bo najczęściej wchodzą w grę wówczas emocje i człowiek nie wie, jak postąpić.
A jednak, gdy nie będzie reagował złem na zadane zło, gdy przebaczy, jakoś będzie mu łatwiej na duszy. Jest taki film Tłumaczka, który opisuje i pokazuje życie kobiety, która wychowana została w Afryce, której rodzice zostali zamordowani przez reżim jakiegoś kacyka panującego w jakimś wymyślonym państwie afrykańskim. Potem również jej brat zostaje zamordowany. Ona musi radzić sobie z tymi uczuciami również nienawiści. I w rozmowie z policjantem mówi takie słowa. W takim afrykańskim plemieniu, gdy ktoś zabije drugiego człowieka, wówczas jest coś takiego jak sąd nad topielcem. I zabawa kończy żałobę i trwa ona aż do rana. Rano bierze się skazańca, tego, który jest winien śmierci kogoś bliskiego, związuje się, wkłada do łódki i wypływa się na środek jeziora czy rzeki. Wrzuca się go do wody i rodzina ma dwa wyjścia z sytuacji. Albo pozwoli mu utonąć i wówczas sprawiedliwości stanie się zadość, ale będą żyli w żałobie aż do końca życia, albo go uwolnią i wówczas ból ich zostanie złagodzony. Rzeczywiście tak jest. Gdy potrafimy przebaczyć z serca komuś, to można powiedzieć, że to przebaczenie staje się takim, w cudzysłowiu można powiedzieć, jakimś trudniejszym albo jeszcze większym wymiarem zemsty właśnie. Tutaj chcę się jeszcze takim drugim przykładem posłużyć już z naszej literatury. Pamiętamy pewnie powieść Henryka Sienkiewicza Krzyżacy. Pamiętamy postać Juranda ze Spychowa, którego mm, córkę porwał komtur krzyżacki Zygfryd de Lewe. A potem sam sprowadził, mm, sprowadził i poniżył mm, Juranda do mm, zamku w Szczytnie, wybił mu oko, obciął mu rękę i takiego kalekę odesłał do domu. Później tak się złożyło, że to właśnie ten Zygfryd stanął przed Jurandem. Jurand świadom tych wszystkich krzywd, które ten człowiek dokonał w jego życiu, Puszcza go na wolność. To przebaczenie staje się, można powiedzieć, ogromną zemstą. Bo Zygfryd, wracając do zamku w Szczytnie, powiesił się. Chrystus zachęca nas dzisiaj, siostry i bracia, do tego, byśmy właśnie zło dobrem zwyciężali. Byśmy nie pomnażali zła na tym świecie. Jest to pewnie bardzo trudne i człowiek z przebaczeniem będzie zmagał się i będzie musiał ponawiać to przebaczenie każdego dnia. Jak przypominamy sobie o krzywdzie, o cierpieniu, które ktoś zadał naszemu bliskiemu, ktoś skrzywdził naszego bliskiego, czy nawet może go zabił i gdzieś mamy tą ranę w sercu, z którą trzeba będzie czasem mierzyć aż do swojej śmierci, z tym żalem, z tym cierpieniem. A jednak Jezus zachęca nas do tego, byśmy, można powiedzieć, pomstę zostawili niejako Panu Bogu. Byśmy my tutaj na ziemi pomnażali dobro, bo tak naprawdę zemsta jest formą rozpaczy. Amen.